Tu wasz youtuber Wiktor Gry. Dzisiaj robimy takie coś, że nikt się nie spodziewa. Będziemy grać Champions League
E F C Mobile.
Mobile. Już chwila. I teraz F C Mobile. Będziemy grać Champions League.
Barceloną.
Kto lubi F C Barcelona, to stawia właśnie teraz subskrypcję.
A ten, kto lubi Real, zostawia łapkę w górę.
Tak. Wszystkie te, wszystkie I w jednym meczu było cztery do jednego. Kurczę blady. Aj.
Dobrze, lecimy. Yy,
Dobra, lecimy z tymi bambikami. Aj.
koniec pierwszej połowy. Teoretycznie awans mamy już zapewniony, tylko no fajnie byłoby jeszcze tutaj jakieś bramki zaliczyć.
No.
I właśnie może teraz to się udać. Oczywiście nie jest nic potwierdzone. Aj, blisko. O, jeden. Z.
jeden zero, jest!
A w dwumeczu już pięć jeden. Oby wam się spodobała taka seria yy, z yy, E F C Mobile. Yy, nie wiem, jakim cudem ten shorts pierwszy ma tyle wyświetleń i tyle łapek.
No właśnie pytałem się widzów.
Jak to praktycznie nic nie ma w sobie.
No.
Oprócz, yy, oprócz piosenki i, i ładowania do, do Brawl Starsa. A, ale bardzo dziękujemy.
No bardzo właśnie dziękujemy.
Jakby jeszcze tyle, yy, jakby wszyscy, jakby wszy-, jakby tyle, ile było wyświetleń, tyle byłoby subskrypcji, to byłoby już najlepiej.
Subskrypcji.
Na, y, na, y, y, za niedługo be-, będą, rozpoczną się nowe serie, na przykład, y,
No nie mów się widzą, widzą się.
no dobrze, no dobrze, no ale już taką jedną można chyba powiedzieć.
No dobra.
Y, z y, historią y, jednego z zadymiarza z Brawl Stars będzie y, jedna bardzo interesująca historia.
Bardzo interesujące.
Jak wam się spodoba, to m-, może będzie więcej takich historii.
No i piszcie w komentarzu, czy będzie wam się podobać.
Czy w ogóle chcecie takie rzeczy? I czy m-, mamy zacząć yy, nagrywać więcej, yy, więcej yy, odcinków z F C Mobile, albo jak nie wiem, byście chcieli, to z jakiejś innej gry, którą, którą byście polecali.
No może z Robloxa.
Nie wiem, co wy tam lubicie, nie wiem, Robloxa, bo słyszałem, że są teraz jakieś nowe f-, gry stworzone, yy, nie wiem, może jakieś yy, inne serie, na przykład animacje z Lego, czy coś takiego. Co wy byście tam w ogóle chcieli, nie?
No i teraz gr- Quarter finał zgramy.
No, już ćwierćfinał.
No, ćwierćfinał już gramy.
Coraz bliżej do, do finału.
No bardzo blisko jesteśmy już finału.
No nie no, bardzo blisko to by yy, był yy, już półfinał, panie Wiktorze z gry, yy, i gry.
No w sumie to prawda.
dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem yy, i robimy yy, kontynuację yy, z F C Mobile.
No i za, za szóstą minutą i gol!
No, dwadzieścia pięć like, y, lajków pod tym filmem yy, i kontynuacja F C Mobile. O ile byście chcieli. A tamto y, z, z, ze skinami z Brawl Starsa to będzie, to była część pierwsza, jeszcze będzie, y, będzie część druga i najprawdopodobniej może jeszcze trzecia.
Część druga będzie.
Ale to zależy, jak się wyrobimy. Czy wszystko już reszta pójdzie w dwójkę, czy może uda nam się to wcisnąć jeszcze w jeden film.
I na sto subów y, robimy dla was specjalny film. Dowiecie się wszystkiego, gdy będzie tego bliżej, bo chwilowo mamy, o ile się nie mylę, mamy
dziesięć subskrypcji.
właśnie. Więc jak będzie jeszcze dziesięć razy tyle, to nagramy dla was specjalny film.
I piszcie w komentarzu, jaką będziecie chcieli teraz grę. Robloxa, Brawl Starsa dalej.
Może F C Mobile,
No.
czy jeszcze jakieś inne gry, które byście polecali.
To piszcie w komentarzu.
Nie wiem, może Clash Royale, czy coś takiego.
Może Fortnite.
To zależy już tylko od was. Wystarczy napisać.
No, w komentarzu piszcie.
A jak nie będzie się dało, to po prostu piszcie pod postem yy, z...
Tym pieskiem.
No nawet może być z pieskiem. I dołączajcie do klubu Wiktor i Gry.
I gry.
Yy,
Jak dołączycie, o to będzie bardzo super.
no, będą nawet może z wami filmy.
No, może będą jeszcze z wami filmy.
Yy, z gier albo... Yy, albo jeszcze nie wiem jakie.
No.
A też jakieś pewnie ciekawe. Na yy, dziesięć osób w klubie Wiktor i Gry, nie licząc dowódcy Wiktora i Gry, yy, to yy, zacz, yy, będzie top model.
Jak Tomek za pierwszy zasubskrybuje pod tym, pod tym filmem, to, wy, to ten, oto dam mu stówę.
No nie przesadzaj. Yy, pierwsza osoba, która z-, będzie w klubie Wiktor i Gry, dostanie możliwość.
Do, do kupienia kar, kar, karnetu zadymiarskiego.
<laughs> Co? Coś każdy sobie może kupić. E, dostanie możliwość e, brania udziału w najbliższym filmie. A najbliższym filmie z Brawl Stars oczywiście. Więc e, szybko wchodźcie w Brawl Starsa po obejrzeniu tego filmu e, i e,
I wchodźcie do mojego klubu, Wiktor i Gry.
Ja pojawię się tam dopiero po tej mega świni, która jest aktualnie. I yy, yy, jakby mówię to jako osoba, która już występowała u niego na filmach, bo jestem, jestem, jestem ten, z którym yy, tak naprawdę większość rzeczy robił, czyli yy, film, my tak naprawdę pierwsze i większość shortsów.
Tak, tak.
Więc łapkujcie, subujcie i będą fajne rzeczy się działy w przyszłości.
I fajne filmy.
I najprawdopodobniej po pierwszym, a po najbliższym update'cie z Brawl Starsa będą jakieś newsy albo y, nowe rzeczy związane z, z najbliższym update'em. Oczywiście filmy nie będą tylko z gier, bo na przykład, no nie wiem, będą filmy z animacji Lego w przyszłości się pojawią jakieś.
No.
Yy, pojawią się jeszcze pewnie filmy z innych rzeczy, na przykład, o, jak pokażemy twarze, to będą yy, filmy z piłki nożnej na przykład, o ile lubicie. Yy, lub z jakichkolwiek